Rysuję martwą naturę z dynią. Oczywiście jesienny temat. Szalejemy pastelami suchymi. Dominika, co myślisz o pasteli? Podoba Ci się ta technika?
Tak, duży format jest mega.
No zobaczcie, niby nie rozumiem, jakie piękne liście. Co mogłabyś powiedzieć, że w pasteli jest najciekawsze?
Łączenie kolorów.
To jest pełna paleta, magia. Jaki ładny liść. Gosia, a Tobie się podoba technika?
Tak, tak.
No i jakoś tak wyszło, że wszyscy skończyli, tylko ja nie. Pa!